Siemano, siemano panie i panowie, Tuna z tej strony. Polatamy sobie dzisiaj troszeczkę. Pojedziemy sobie do Chudego odebrać papiery z tararara, właśnie z Yamaszki M T sto dwadzieścia pięć. Wczoraj ją zakupiliśmy. No i papierki e, wziął Chudy z sobą, gdyż ja nie miałem gdzie tego spakować. Także co, sprzęcior jak dla mnie, jak ta lala. No nie ma się do czego przypieprzyć. Jedyne co dzisiaj zrobiłem, to przemalowałem klamkę z y, hamulca plus obciążnik tutaj z tej strony, bo był lekko przyrysowany. Poza tym, no co, no nie ma się do czego przypieprzyć, nie? Mamy sobotę, cieplutko, ja mam wolne od pracy, więc co? Pozapierdzielamy sobie. Jedyne co zrobię, to wrzucę tutaj logo Yamaszki, obkleję felgi i zmienię klameczki na krótkie sportowe. Nic więcej nie dotykam, nie ma sensu. Ta Yamaszka ma wyglądać tak, jak wyszła z fabryki, za wyjątkiem właśnie obklejonych felg i zmianę klameczek na krótkie. Także zapierdalamy do Chudego po dokumenty potrzebne nam do zarejestrowania tego sprzęta w Polsce. Yo! Także lecim na Szczecin po karabiny z Palestyny. Kurwa, żeby mi czasem łokci nie upierdoliło. Ale powiem wam, fajnie się, fajnie się tym jeździ. Fajnie się jeździ jak na sto dwudziestkę piątkę. No wiadomo, to nie jest liter czy siedem pięć zero, żeby zapierdalać. To jest taki motocykl na miasto. Ale mówię, do nauki jak ta lala. I do jazdy sobie po mieście też. Trochę mi się ciężko przestawić na tą pozycję, bo jednak na sporcie to całkiem inaczej się siedzi. E, można powiedzieć, że <laughs> uczę się jeździć sto dwudziestką piątką, no. Taka sytuacja, kurwa. Chuj, gość zapierdala na M T K sto dwadzieścia pięć w całym kombinezonie, kurwa. Z przodu tego nie widać, ale z tyłu jak ktoś jedzie i popatrzy na tego lacia wąskiego, to kurwa można się pośmiać. O, pyk.
U, zgas. Dlatego mówię, no kurwa, wyczucie gazu, sprzęgła. Trzeba, trzeba troszeczkę się poduczyć. Poduczyć, no przyzwyczaić się po prostu. Ale zapierdala! Jak na takiego szerszenia małego. Jak ta lala. I fajnie, bo wyprostowana pozycja. Można sobie na setach stanąć, o pyk, i człowiek jedzie wyprostowany. Na giksie tego nie zrobię za bardzo. Także, no co, po mieście miodzio, miodzio. A, co zauważyłem wczoraj, jak go braliśmy? No prędkość przelotowa tak do stówy, nie? Później to już tak od sety, to on się nie chce rozpędzać, jeszcze z moją wagą. Ja mam obecnie jakieś osiemdziesiąt dziewięć kilo, może dziewięćdziesiąt. Trochę straciłem. Także jeszcze jak wiatr wieje, to no te. Ja miałem sto dwadzieścia wczoraj, ale to w jednym miejscu. A tak to sobie stówką leciałem po autostradzie. Fajne, zgrabne te lusterka, takie malutkie. Ale widać. Widać. To, co trzeba, to widać. Motocykl dosyć fajnie się prowadzi. Leciutki jest. On ma chyba sto czterdzieści tam kilogramów, coś takiego. Także naprawdę po mieście bajka. Prościutko jedzie. Nic go nie ściąga. Fajny taki brzęczek. No i w miarę świeży, no dwa tysiące piętnasty rok. siedemnaście tysięcy z groszem przelatane. Co dzisiaj zrobiłem? Łańcuch pociągnąłem, bo był naprawdę kurwa luźny. Myślałem, że będzie mi się o jaja objął. I mamy luz. To podciągłem, pociągnąłem, wyczyściłem, nasmarowałem. Teraz wygląda jak nówka sztuka. No co, teraz tylko dostaniemy, weźmiemy od chudego papiery potrzebne do przerejestrowania i w poniedziałek leci wszystko na Polskę. Porobić co porobić. I będziemy się rozbijać. Będziemy, no ogólnie to dla córki, tak? Ale są pewne warunki, na które go dostanie. Jeżeli ich nie spełni, to chyba ja kurwa będę jeździł sobie tym do roboty. <laughs> No sorry, nie ma nic za darmo, za darmo umarło, nawet w pierdol nie można dostać w tych czasach. Coś za coś. A pojedziemy sobie inną trasą. Tutaj jebniemy się w prawo.
Ale fajnie biegami hamuje. Fajnie hamuje biegami. Nie trzeba jebać po klamce hamulca. Także fajny motorek. A jaki odgłos? <laughs> Ja pierdolę. Taka wyciszona kosiarka. <laughs> No ale taki ma być. Taki ma być. Nie chcę żadnego Akrapowicza tutaj montować, ani Yoshimury. To ma latać na serii. Nie ma wkurwiać ucha brzęczeniem i narażać się na utratę dowodu rejestracyjnego. I lecim. I trójeczka. I czwóreczka i powoli, bo to jest pięćdziesiąt i tak już mam sześć trzy. Dobra, piąteczka i delikatnie sześćdziesiąt. Sobie będziemy pykać. No, fajny motorek, spalanie gdzieś w granicach dwa i pół litra na sto kilometrów. Teraz mi pokazuje dwa przecinek siedem litra, ale no wczoraj go cisłem po autostradzie od stu do stu dwudziestu w tym przedziale, także wtedy dwa przecinek siedem litra jak najbardziej. Pani czeka, bo ja tutaj potężnym motocyklem zapierdalam. <laughs> Jeszcze tylko crashpady do niego zamontuję. Yy, można się wywracać. Nie no, kurwa. M T sto dwadzieścia pięć, piętnaście koni. To jest moc, proszę państwa. Nas nie doganiat, nas nie doganiat. Ale ma A B S. To się chwali. I właśnie szukałem motocykla z A B S-em. Dla świeżaka to jak najbardziej wymagane, nawet bym powiedział, bo mi staremu, kurwa, kierowcy, motocykliście czasem zdarza się przyblokować tył. A ostatnio bym wysprzęglił ładnie, kurwa. Mocno przodem hamowałem, jeszcze dopierdoliłem po tylnym, gdzie mi się już motocykl tak unosi tył w tym momencie, jak obciążasz przód. I kurwa poszła dupa bokiem.
Jedyneczka. Jedyneczka jeszcze raz. I lecimy. Dwójeczka. I pyk, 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 pyk po rondzie. I wychodzimy. I ogień w tłoki. Do odciny. Czwórka, siedem dyszek prawie. Pyk, pyk, pyk. Kurwa, nie wiem teraz, czy ja na trójce, czy na dwójce jadę. Ale nie interesuje, grunt, że jedzie. No, przydałby się tej wyświetlacz biegów. No, nie powiem, nie ma. Wolne, nie ma rowerów. Pyk, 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 pyk. Bam, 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 bam. Dobra. Jesteśmy u chudego. Na wichurze. Bam, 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 bam. Damy znaki. Pyk. No i co? Sprzęciorek talala. Nikt nie powie, że nie, jak łań... nie, kurwa, łańcuszek wyczyściłem i nasmarowałem. Mistrzostwo, kurwa. No. Dobra, ja się na chwilę rozłączam. Gdzieś tam po kurwa papiory, yo. Dobra, kawka, sorry, herbatka wypita. Papiery odebrane. I możemy startować dalej. Jest cieplutko dzisiaj, ale zachmurzone. Takie słoneczko się tak ledwo co przebija przez te chmury. Ale jest ciepło. A czemu jest ciepło? Jak to było w kabarecie? Bo nie ma wiatru. Jakby był wiatr, to by się momentalnie zimno zrobiło. Tak. Kurwa, ale mam pocisk. O. Bęk. Jep. Zapłon. Pyk. Luz. Pęk. I chodzi. Taki bzyczek. Szerszeń, nie, bzy, bzy, nie bzyczek.
No ale, no, muszę go wyczuć. No tak jak mówiłem, ja nauczony do Gigsa i nim tą bestię okiełznam, to parę dni zejdzie. Parę dni, no jeden dzień, myślę, kurwa, i się przyzwyczaję do tej wysokości i po prostu sprzęgła gazu, wszystkiego. Bęk. I dociny. I osiem dychów. Szósteczka, pyk. I dobra, schodzimy do czwóreczki. Kurwa, nie wiem, czy browar mam w domu. <laughs> A plecaka nie wziąłem. Chuj, trzeba będzie autem do Polaka podjechać. Gościu piździkiem za mną. Pewnie będzie chciał mnie strzelić. Takiego chuja. Jak Batorego komin. Nie miał szans. To jest kurwa Yamaha. Ale no, drugi dzień sobie tym pykam i powiem wam, że kurwa po mieście to mi się nawet teraz chyba Gigsa nie chce wyciągać. <laughs> Ja pierdolę, no. I jesteśmy w bazie. Widzę, że Bracki już też kijanką podjechał. Nie przypierdolił mi on? Nie, ma szczęście. Pyk, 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 pyk. Pyk. Dobra, jesteśmy na sektorze, także co? Ja się z wami żegnam i do następnego. Bang!